czwartego grudnia została upubliczniona tragiczna historia piętnastoletniej Ukrainki Ariny Jacyuk i jej rodziny. Arina i jej rodzice zostali zabici, zastrzeleni przez wojska rosyjskie podczas inwazji na Ukrainę z terytorium Białorusi. Według ocalałej młodszej siostry Arina jeszcze żyła, ale została poważnie ranna w udo, gdy została zabrana przez wojsko rosyjskie rzekomo na leczenie na Białorusi. Przez prawie dwa lata bliscy poszukiwali informacji o losach Ariny. Prawda wyszła na jaw po dokonaniu wymiany ciała dziewczynki na Ukrainę, którą przez cały ten czas znajdowało się w kostnicy w białoruskim mieście Mozyr i przeprowadzonej analizie D N A. Potworności tej tragedii dodaje zachowanie przedstawicieli reżimu Łukaszenki, do których kierowano zapytania w sprawie losów Ariny Jacyuk. Prośby wysyłano także do Białoruskiego Czerwonego Krzyża. Wszelkie próby uzyskania przez krewnych informacji o losach Ariny pozostawały bez odpowiedzi. Czy warto jeszcze raz przypominać o braku praw człowieka na Białorusi? Władze reżimu Łukaszenki podeptały prawo do godności Ariny Jacyuk. Nie zbadali przyczyny jej śmierci, mimo wyraźnych przesłanek, że Arina zginęła w wyniku bezprawnego ataku na ludność cywilną. Nie powiadomili krewnych Ariny, którzy mieli nadzieję, że dziewczyna żyje. Czy można teraz postawić sprawców tej zbrodni przed sądem? Po pierwsze, Arina, podobnie jak jej rodzice, jak wielu innych, którzy zginęli podczas rosyjskiej inwazji na północną i środkową Ukrainę, są ofiarami zbrodni agresji Łukaszenki i najwyższego wojskowo-politycznego kierownictwa jego reżimu. Gdyby Łukaszenka nie udostępnił terytorium Białorusi dla rosyjskiej inwazji, najprawdopodobniej dziś żyliby zarówno Arina, jak i jej rodzice. Dla Łukaszenki odpowiedzialność za tę zbrodnię jest możliwa tylko w przypadku powołania specjalnego Trybunału do spraw zbrodni agresji przeciwko Ukrainie, którego utworzenie niestety opóźnia się. Po drugie, krewni Ariny są również ofiarami przestępstwa wymuszonego zaginięcia. Osobliwością tego przestępstwa jest to, że ofiarami są krewni pozbawieni informacji o losach zaginionej osoby, a samo przestępstwo popełniane jest przy udziale organów rządowych. W tym przypadku z udziałem organów władzy kontrolowanych przez Łukaszenkę. Zbrodnię tę można zakwalifikować jako zbrodnię przeciwko ludzkości, w sprawie której jurysdykcję sprawuje Międzynarodowy Trybunał Karny. Łukaszenka powinien być pociągnięty do odpowiedzialności międzynarodowej.